Cześć! Ja mam na imię Patryk i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj porobimy sobie raz jeszcze brzuszki. Pokażę Wam, jakie metody brzuszków odpowiadają za jakie mięśnie. Ale już jutro, moi kochani, mam dla Was mega niespodziankę. Doczekam się prawdopodobnie jutro mojego sprzętu do ćwiczeń. Dzięki niemu będę mógł Wam pokazywać lepsze ćwiczenia, mocniejszy trening, dłuższy i kto wie, jeśli ręka wyzdrowieje, pokażę Wam cały mój trening, jak wygląda do tak zwanej odciny, czyli nie oszczędzać się, napierdzielać, bo dzięki temu można coś osiągnąć. A więc, moi kochani, jeżeli już chcecie być na bieżąco z odcinkami, chcecie to zobaczyć, już teraz kliknijcie przycisk subskrybuj, który znajduje się pod filmikiem i który się też pojawi na koniec filmiku po waszej prawej stronie. Po lewej stronie was odsyłam oczywiście na koniec filmiku do innych moich filmów, żebyście sobie obejrzeli, przypomnieli moje początki mojej kariery. A więc zaczynamy. Na początku może wam pokażę, oczywiście dalej połączę to z wyzwaniem. Zrobimy brzuszki z wykorzystaniem mięśni prostych brzucha. A więc zaczynamy. Na początku może wam pokażę, się odsunę troszeczkę dalej, mam nadzieję, że mnie nie zakłóci to mojego głosu, mojego dźwięku. Mięsień prosty brzucha. Mięsień prosty brzucha znajduje się od mniej więcej tutaj od połowy i ciągnie się on do samego dołu. Mięsień brzucha tak zwany czteropak, albo jak to woli, jak to ma sześciopak. Ja czuję, że będę miał sześciopak. Taka mała chwali pięta ze mnie. Taki żart oczywiście. Nie wiem, co jeszcze z tego wyjdzie, ale na pewno wyjdzie jakiś pak. Albo jak to woli, może być kaloryfer. A więc dobrze, a więc zaczynamy. Więc pozycja do brzuszków, czyli kładziemy się na ziemi. <clears throat> Ręce kładziemy wzdłuż tułowia. Oczywiście w moim przypadku to jest jedna ręka na razie. <clears throat> I unosimy lekko nogi do góry. Nie musi to być wysoko, aby pracował ten oto, jak już wcześniej wspomniałem, mięsień prosty brzucha. A więc zaczynamy.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Pamiętajcie, moi kochani, że przy brzuszkach muszą być zachowane pewne zasady. Czyli nie odrywamy odcinka lędźwiowego od podłoża. On zawsze musi być przylepiony do podłoża i wtedy te brzuszki są wykonane prawidłowo. No dobrze, moi kochani, mięsień prosty dzisiaj poćwiczony, a teraz lecimy mięsień skośny brzucha. Mięsień skośny brzucha znajduje się tutaj. On odpowiada za nasze skosy i tu wtedy trenujemy mięsień skośny brzucha. Nie wiem, czy pod dobrym kątem, ale on tu się znajduje. Mięsień brzucha skośny. On odpowiada za nasze skosy. A więc lecimy teraz trening na mięśnie skośne brzucha. Czyli jeszcze raz. Pozycja do brzuszków. Ręka oczywiście ułożona wzdłuż tułowia. No, tak jak już wspomniałem, powinny być dwie ręce. No ale z przyczyn oczywistych jest jedna. A więc lekko unosimy nogi i robimy tak zwane wycieraczki. Pamiętajmy, że żeby nie odrywać pleców od ziemi, pracuję tylko w górze, część połowa pupy, odcinek lędźwiowy mamy cały czas przyklejony do podłogi i się skręcamy.
Nie musi to być wysoko podniesione nogi, aby pracował mięsień skośny. Oczywiście przy tym ćwiczeniu pracuje również w pewnym stopniu mięsień prosty brzucha, ale głównie mięsień skośny, ponieważ to on wykonuje skosy, a mięsień prosty, wiadomo, unosimy nogi, wtedy ten mięsień prosty troszeczkę pracuje i wachlujemy w prawo, w lewo i wtedy pracuje mięsień skośny. Dobrze, moi kochani, myślę, że to na tyle będzie wszystko na dzisiaj. Przypominam Wam o subskrypcji mojego kanału, moich filmików, lajkowania, a wtedy będzie mi to sprawiać dużo przyjemności. A tak jak mówiłem, na 85% stawiam na to, że jutro dojedzie mój sprzęt. Pokażę Wam go. Także jeśli chcecie to zobaczyć, kliknijcie już dzisiaj, tak jak mówiłem, przycisk subskrybuj, który pojawia się pod filmikiem, który właśnie powinien pojawić się po waszej prawej stronie. Jeśli chcecie zobaczyć inne moje filmiki, odsyłam Was tutaj do skrótów, do odnośników. Możecie sobie obejrzeć. Oczywiście zapraszam też do komentowania, do podzielenia się opiniami, do rozmowy ze mną. Co byście chcieli, żebym tutaj w tych treningach wprowadził. I oczywiście chciałbym, żebyście się odnieśli ewentualnie, jeśli coś robię źle, coś mógłbym polepszyć, to też oczywiście dajcie znać. Będzie mi bardzo miło. Jestem takiego zdania, że nie obrażam się na krytykę. Krytyka jest potrzebna, żeby wyeliminować swoje słabości, niedoskonałości. Także jeżeli macie tylko ochotę cokolwiek napisać, piszcie. Sprawi mi to wielką przyjemność. No i cóż, pamiętajcie, samo się nic nie zrobi. Chcesz coś mieć, musisz zapierdzielać. Pozdrawiam wszystkich znajomych z Facebooka i nie tylko. Na ulicy też nowo poznanych. No i co? Do następnego. Cześć.